Jak widać, usiłuję naprawić tego oto Peugeota Speedfighta chłodzonego cieczą, bo się trochę przegrzewał. Raz się zatarł, teraz cały czas jest na czerwonej kresce H, więc wymyśliłem taki patent. Dodatkową chłodnicę tutaj. Kupujecie sobie taką małą chłodniczkę. To jest chłodnica, kurwa nie wiem od czego. Jakieś kurwa modelu pewnie. Nie pamiętam, już dawno temu ją zamówiłem. I podczepiłem ją, moi drodzy. Tutaj jak w Peugeocie macie, trochę słabo widać. Te dwa wyjścia kabli, nie? Przed termostatem. No i niestety trochę ciężka to robota. Bo tu puściłem jeden kabel górą, jeden dołem. No i tu jest wlot powietrza, wiadomo. To przy wlocie powietrza chłodnica musi być, żeby to chłodziło, kurwa. Jeszcze nie skończyłem, nie stestowałem. Ale będzie widać, czy kurwa, czy spadło na czarne pole na tym wskaźniku. No i zobaczymy, no, kto nie eksperymentuje, to się nie dowie, ale myślę, że taka chłodnica tej wielkości do takiego skutera pojemności tam siedemdziesiąt, no to myślę, że zda egzamin. Zobaczymy dalej. Jeszcze zamontowałem sobie chłodnicę, proszę bardzo, benzyny. To też kurwa takie coś malutkie za tym. To jest kurwa za... Gdzie ja ją zamontował? Za filtrem powietrza. Fu, paliwa. Za filtrem paliwa. Tak, gaźniczek tu mam większy zamontowany. A takie coś to za grosze kupujecie, to są yy, do chłodzenia benzyny, do chłodzenia ogniwa peleta. Takie coś macie. No wiadomo, benzyna zimna, jak wleci do gaźnika, to więcej jej wejdzie, no i większa moc jest trochę. Możecie i takie coś większe sobie dokupić. Ja kupiłem, bo miałem to do czego innego, do innego projektu. No ale mówię, sprawdzę na tym. Jak to się na tym sprawdzi. No i jak na razie, kurwa, no chyba dobrze, do chuja. O! Za wolne obroty miałem ustawione. Jak na razie. Chodzi, cerka, hamuje. Krawaty wiąże, usuwa ciążę, jak to się mówi przysłowiową. Lekko ciepła jest. Nic nie cieknie. Zobaczymy, może nagram drugi film, czy to coś pomogło. No to do usłyszenia, moi drodzy.